Czuwaj! Po tej stronie jest druhna tropicielka Patrycja Kościkiewicz, ambitny wróbelek oraz...
Druhna pionierka Ewelina Ragucka, troskliwy wróbelek.
Dzisiaj mamy dwadzieścia dwadzieścia jeden kropka zero dwa kropka dwadzieścia jeden, no w skrócie dwudziestego pierwszego lutego. A na ulicy odwilż się zbliża, no i będziemy w locie kąpali. Jednak to nie same ważne, bo właśnie rok temu zaczął się biwak z okazji Dnia Myśli Braterskiej. Ale w tym roku mamy kwarantannę i logicznie nie możemy znowu zorganizować takiego calozwiązkowego spotkania. Jednak drużyny, które w ubiegłym roku zwyciężyły, nie traciły czasu na marne i stworzyli coś niesamowitego. A co? To słuchaj do końca, a dowiesz się. Więc nie wydłużam, a od razu przechodzimy do religijnej części naszego radia. Dzisiaj Kościół obchodzi pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Ewangelia przedstawia Jezusa, który przygotowuje się do życia publicznego. Pan Jezus wychodzi na pustynię, aby przez czterdzieści dni pościć i pokutować. Tam też jest kuszony przez szatana. My także mamy przygotować się do Paschy, a szatan jest naszym wrogiem. Są osoby, które nie wierzą w jego istnienie i twierdzą, że jest wytworem naszej wyobraźni, że jest złem abstrakcyjnym, rozmytym w ludziach na całym świecie. Nie jest tak. Pismo Święte wiele razy mówi o nim jak o konkretnym duchowym bycie. To upadły anioł. W jaki sposób działa? Kłamiąc, oszukując. Wszędzie tam, gdzie jest kłamstwo, jest działanie szatana. A w jaki sposób kłamie? Przedstawia nam złe czyny jako coś dobrego, nakłania nas do złego i potem podsuwa usprawiedliwienie naszych grzechów. Na koniec swojego oszustwa napełnia nas niepokojem i smutkiem. Czy nie masz takich doświadczeń? Jaka powinna być nasza postawa wobec kuszenia? Przed, czuwać, modlić się i unikać okazji. W trakcie opór bezpośredni lub pośredni. Po, jeśli zwyciężyłeś, dziękuj Bogu. Jeśli nie, proś o przebaczenie i wyciągnij wnioski z doświadczenia. Jaka była do tej pory twoja postawa? Maryja Dziewica zmiażdżyła głowę węża. Niech pomaga nam zwyciężać pokusy każdego dnia. Tak mnie skrusz, Tak mnie zlam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie złam, tak mnie wypal, Panie, byś został tylko Ty, byś został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie zlam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie zlam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie zlam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie zlam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty. Tak mnie skrusz, tak mnie zlam, tak mnie wypal, Panie, by został tylko Ty, by został tylko Ty, jedynie Ty.
Każdego roku jest obchodzony szczególnie ważny dzień dla wszystkich harcerzy i skautów. Jest to Dzień Myśli Braterskiej, o którym chyba każdy z Was słyszał. W tym dniu skauci i harcerze z całego świata, połączeni wspólną myślą i duchem, składają sobie życzenia, wspominają wesołe chwile harcerskie oraz przypominają twórcę skautingu, generała Roberta Baden-Powella. B P w tym roku obchodzi już aż sto sześćdziesiąte czwarte urodziny. Co ciekawe, jego żona Olawa także miała urodziny tego samego dnia, dwudziestego drugiego lutego.
Początki skautingu zarodziły się w tysiąc dziewięćset siódmym roku, gdy Robert Baden-Powell zorganizował pierwszy obóz dla chłopców na wyspie Brownsea. Rok później napisał książkę Scouting for Boys, która spopularyzowała skauting na całym świecie. Tak też powstało harcerstwo polskie, gdy w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku Andrzej Małkowski za karę musiał przetłumaczyć właśnie tą książkę. A idea skautingu tak mu się spodobała, że postanowił założyć takie coś w Polsce. Idea skautingu bardzo szybko rozprzestrzeniła się po całym świecie i pięknie zachowała się do czasów dzisiejszych. W tym roku D M B z powodu każdemu wiadomej sytuacji wirusowej był zorganizowany nieco inaczej. Dzień Myśli Braterskiej przeniósł się na platformę Discord, gdzie było aż dziesięć sektorów zajęć, takich jak kuchnia, debaty, muzeum, sztuka, escape room i inne. Każdy uczestnik mógł wybrać dwa zajęcia, w których chciałby uczestniczyć. W dodatku do tego był zorganizowany nietypowy konkurs lasek, ponieważ było one wykonywane w bardzo wiele ciekawych sposobów, nawet origami i trzy D Paint. Również był oddzielny kanalik kawiarenka dla dodatkowej integracji uczestników. Właśnie tam wzięliśmy krótkich wywiadów uczestników tegorocznego D M B. Posłuchajmy więc ich opinii.
Mam na imię Marta. Jestem z trzynastej Wileńskiej Drużyny Harcerek Czarna Trzynastka imienia Maryny Grzesiakowej. To jest mój trzeci D M B. D M B ma dla mnie naprawdę wiele znaczeń. Największym z nich to chyba przede wszystkim to, że D M B to święto przyjaźni, święto, gdy tak wiele różnych harcerzy i skautów świata łączy jedno. Tegoroczny D M B bardzo mi się spodobał. Tak, to był nietypowy i całkiem inny, inny D M B, ale jestem bardzo wdzięczna, że dla nas coś takiego było zorganizowane. Aby stworzyć to dla wszystkich harcerzy naszego związku, naprawdę to wymagało bardzo dużo wysiłku. Organizatorzy napotkali wiele trudności, ale mimo to udało im się zrobić ten D M B wyjątkowy i to na pewno jest warte pochwały. Uczestniczyłam w sektorze Wirtualnym Muzeum i warsztaty. Bardzo mi się spodobało. W sektorze Wirtualnym Muzeum druhna bardzo ciekawie opowiadała o kopalni soli w Wieliczce. Byłam tym bardzo zaciekawiona i teraz mam chęć zwiedzić to miejsce nie tylko wirtualnie, ale i zobaczyć na własne oczy. W sektorze warsztatu robiliśmy lapacze snów. Nie udało mi się to zrobić idealnie, ale jestem zadowolona, że nauczyłam się czegoś nowego.
Byłam zachwycona pomysłem właśnie dotyczącego apelu. To było coś całkiem nowego i niespotykanego. Cieszę się, że choć to nie był biwak, ani jakieś spotkanie na żywo, ten dzień rozpoczęliśmy uroczyście. Gra Kahoot, która odbyła się w samym końcu, była także dobrym pomysłem na zakończenie tego pięknego dnia. Od jednego do dziesięciu ten D M B ocenię chyba na dziewięć, ponieważ spotkało mnie kilka problemów technicznych. Z okazji D M B chciałabym życzyć długiej drogi harcerskiej wypełnioną przygodami i dobrymi wspomnieniami.
Czuwaj, mam na imię Adam Kozłowski. Należę do trzeciej wileńskiej drużyny harcerskiej Trop Zastępu Szlak. Jest to e, mój drugi D M B. E, po raz pierwszy uczestniczyłem podczas e, D M B dwa tysiące dwudziestego roku, który odbywał się w gimnazjum Jana Pawła drugiego. Dzień Myśli Braterskiej jest dla mnie bardzo ważny z powodu tego, że łączy wszystkich harcerzy i jak i na Litwie, tak i na całym świecie daje niemało do przemyślenia, co takiego jest przyjaźń, co takiego jest solidarność, co takiego jest braterstwo. Tegoroczny D M B e, dla mnie całkiem spodobał się. Był w, w ciekawym, e, niezwykłym formacie, czyli on e, odbywał się online poprzez aplikację Discord. Można było wybrać e, wszelakie zajęcia, które odbywali się e, w online. E, wybrałem sobie GeoGuessr i Challenge Accepted. Pierwszym zajęciem, w którym uczestniczyłem, było Challenge Accepted, prowadzone przez druha Pawła Giliauskasa. Druh Paweł opowiedział o swoim doświadczeniu, organizując różne obozy i zloty. Dał kilka cennych porad, jak pokonywać wszelakie trudności na drodze harcerskiej, jak i w życiu. I także powiedział, jak owocnie pracować w ekipie. Drugim zajęciem, w którym uczestniczyłem, było zajęcie z gry GeoGuessr, które prowadziła druhna Dorota. Na początku poznaliśmy, co to takiego jest gra GeoGuessr. Wykonaliśmy krótki quiz w Kahoot o terenoznawstwie i później zagraliśmy w tą grę. Najbardziej mi zapamiętało się, że pierwszą lokalizacją, która wypadła, była moja wioska i moja ulica. I to naprawdę bardzo mnie rozbawiło i tutaj oczywiście uzyskałem maksymalną ilość punktów. Na dzisiejszym apelu niestety nie mogłem uczestniczyć, jako że nie mam Instagrama. Jednak e, brałem udział w Kahoocie, w którym powiodło się mi bardzo dobrze i zająłem pierwsze miejsce. Pytania były bardzo ciekawe, i, a warianty odpowiedzi byli niejednoznaczne i bardzo podchwytliwe. Tegoroczny D M B oceniam dziewięć na dziesięć. Był on wspaniały, było wiele ciekawych zajęć, jednak nie odbyło się bez problemów technicznych, co jest zrozumiałe, i cieszy mnie to, że te wszystkie problemy szybko byli wyprawiane. Natomiast wszystkim harcerzom i harcerkom życzę, aby w ten dzień pamiętać o przyjaźni, braterstwie i solidarności wszystkich harcerzy i skautów na świecie. Czuwaj!
Mam na imię Emilia, jestem z drużyny Czarna Trzynastka. Jako harcerka obchodzę już po raz drugi Dzień Myśli Braterskiej. Ten dzień mnie i wszystkim skautom na świecie uświadamia, jak jest nas dużo i że wszyscy jesteśmy dla siebie braćmi, niezależnie od narodowości, koloru skóry lub wieku. Tegoroczny D M B mi się spodobał, bo był całkiem w innej formie. Byłam bardzo zainteresowana i szkoda, że tego roku nie mogliśmy spotkać się na żywo, lecz jestem bardzo szczęśliwa, że miałam okazję uczestniczyć zdalnie. Brałam udział w wirtualnym muzeum i w warsztatach. Było bardzo dużo uczestników. Poznałam wiele, wiele nowego. I chcę podziękować instruktorom i harcerzom, którzy brali udział w zorganizowaniu tego święta dla nas. Tegoroczny D M B oceniam na dziesięć z plusem, bo nawet w czasie międzynarodowej pandemii udało się spędzić czas w gronie harcerzy zdalnie. W tym szczególnym dniu dla harcerzy chcę pożyczyć, aby służba, którą pełnimy, dawała dużo szczęścia. Życzę radości, aby każda chwila życia była przepełniona wiernością słów oraz wsparcia naszego patrona w harcerskiej służbie. Serdecznie pozdrawiam.
Czuwaj! Mam na imię Blanka Szymańska, oswojony Wilczek. Jestem z dziewiętnastej Wileńskiej Drużyny Harcerek Pasieka. W tym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jest to już mój ósmy D M B. Dla mnie Dzień Myśli Braterskiej jest dzień taki szczególny, gdy wiem, że to są urodziny założyciela skautingu, Roberta Baden-Powella, ale też dzień, gdy mogę go spędzić z innymi harcerzami, wiedząc, że mamy jeden cel i jedną myśl. W tym roku kadra tegorocznego Dnia Myśli Braterskiego składa się z siedmiu osób. I mieliśmy takie trudności, jak nie wiedzieliśmy, ile osób w ogóle weźmie udział w, w, w tegorocznym Dniu Myśli Braterskim, bo to było takie coś nietypowe i nietradycyjne. E, wahaliśmy się, czy w ogóle trzeba to organizować i nie mogliśmy do końca przetestować, jak będzie działał serwer e, D M B. Na tyle tak dużo osób, było nas ponad sto siedemdziesiąt chyba. E, Jednak wszystko udało się, wszystko bardzo fajnie i te takie strachy niby, że a może się nie uda czy coś, chyba najbardziej pomogli nam w organizowaniu i w pytaniu, co się nie uda.
Um, wszystkie przygotowania ogółem zajęły nam gdzieś około dwóch miesięcy i o wiele mniej niż organizować D M B na żywo, ale jakoś zdążyliśmy. Nie wiem ja właśnie jak. E, tegoroczny D M B, chociaż był taki bardzo nietypowy, bardzo nietradycyjny, oceniam chyba jak jeden z najlepszych dni, dni myśli braterskich, bo wszyscy będąc nawet niektórzy nie w Litwie, nie w Wilnie, e, może ktoś choru-, chorował, mogli być na zajęciach, mogli widzieć twarze swoich przyjacieli, twarze swoich e, drużyn, osób z drużyn, e, osób z w ogóle z całego Związku Harcerskiego, kto mógł przyjść. I e, też bardzo cieszę się, że udał się nam apel D M B na Instagramie, e, bo też wahaliśmy się, że niby jak to będzie, jak to będzie, ale wraz z pracą, z pomocą drużynowych, z pomocą prowadzących zajęć udało się nam to zrealizować wszystko. E, w tak piękny dzień Dnia Myśli Braterskiego życzyłabym wszystkim harcerzom i harcerkom chyba mm, odnalezienie, może zastanowienie się, może, nie wiem, mm, po prostu pomyśleć, czym dla nas jest braterstwo, czym dla nas jest harcerstwo, dlaczego działamy, dlaczego tu jesteśmy i co chcemy zrobić dla całego harcerstwa. Dziękuję. Czuwaj!
Myślę, że każdy z nas chociażby raz miał w myślach chęć spotkać się ze wszystkimi harcerskimi przyjaciółmi, wspólnie spędzić czas, pośpiewać harcerskie piosenki, ale jak słyszeliście, dzisiaj w pewny sposób również uczestnicy mogli poczuć tę więź. Chcemy podziękować całej ekipie organizacyjnej, wszystkim prowadzącym zajęć za ogrom włożonej pracy, za to, że choć i przez kamerki, ale mogliśmy zobaczyć swoje wzajemne uśmiechy, usłyszeć głosy. A także już jutro mamy Międzynarodowy Oficjalny Dzień Myśli Braterskiej, dlatego zapraszamy o siódmej piętnaście wraz z braćmi skautami spotkać wschód słońca, który rozpocznie sto sześćdziesiątą czwartą rocznicę urodzin Baden-Powella. Więc zawczasu z okazji Dnia Myśli Braterskiej składamy instruktorom, zuchom, harcerzom i wędrownikom najserdeczniejsze życzenia, aby służba, którą pełnicie, dawała wam dużo szczęścia i satysfakcji, abyście wciąż odkrywali nowe szlaki i niestrudzenie dążyli do zamierzonych celów. Pamiętajcie, że dawanie radości innym może dać o wiele więcej.
A także jest super możliwość. Jeżeli chcesz być częścią nas, podoba się fotografować, filmować, pisać teksty, a może chcesz razem nagrywać audycje? Dział H D organizuje nabór, więc śledź nasz Instagram Hearts trzy, a dowiesz się więcej. Jednak jeżeli nie masz Instagrama, to śmiało zgłaszaj się na nasz gmail podany poniżej, a skontaktujemy się z Tobą. A dzisiaj z Wami była
Druhna pionierka Ewelina Ragucka, troskliwy wróbelek
oraz druhna tropicielka Patrycja Kościkiewicz, ambitny wróbelek. Czuwaj!
Harcerstwo to dla mnie wszystko. Nie chodzi o to, byśmy osiągnęli nasze najwyższe ideały.
Lecz to, że są one wysokie. Robert Baden-Powell.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Jeden czas, jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. La, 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 la.
Dawajcie raz pośpiewamy wtedy.
Dawajcie.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Jeden czas, jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Każdy z nas. Jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. Żyje sto lat. Po różnych drogach się chodziło, nie jedno już wiedziało się. Wiedziało się, tysiące przygód się przeżyło. Lecz jedno, tylko jedno jest. Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Jeden czas, jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. Żyje sto lat. Jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Każdy z nas.
Jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. Żyje sto lat. Ruszajmy na spotkanie czasu, słuchając głosów naszych serc, głosów serc, dala od dźwięków i hałasu. Wystarczy tylko mocno chcieć. Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Jeden czas, jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. One world, one promise, one truth that follows everyone. One time, one event, and let it all live for hundred years.
Taki mają najdzielniejsi.
Ale chyba dla mnie najważniejszy moment, najlepszy moment to, to byli łzy kogoś lub moje od szczęścia.
Jeden świat, jedno przyrzeczenie, jedna prawda, którą zna każdy z nas. Zna każdy z nas. Jedno wydarzenie, jeden uśmiech, który żyje sto lat. Żyje sto lat. Żyje sto lat.